Shopping Queen. Czas na werdykt.
Odkryj moc świeżości marki Silan, która zapewnia świeżość 24 godziny przez 7 dni. Dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się czystą eksplozją świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.
Zobacz, jak promienie UV wpływają na skórę.
Wypróbuj Garnier Witamina C, serum dla redukcji przebarwień i fluid SPF dla ochrony UV.
Moje przebarwienia zniknęły. Kocham ten blask.
Serum i fluid z witaminą C od Garnier Naturalnie.
O!
Misja drugi 70% taniej. Teraz w Carrefourze tydzień promocji drugi 70% taniej. W tym wszystkie kabanosy Tarczyński w promocji drugie opakowanie 70% taniej. Pepsi, Mirinda, Mountain Dew lub 7up w promocji drugi 70% taniej. I duża czekolada Milka też w promocji druga 70% taniej. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Gdy raz spróbujesz Sonicare, już nigdy nie wrócisz do zwykłej szczoteczki. Philips Sonicare usuwa do 20 razy więcej płytki bakteryjnej niż szczoteczka manualna. Feel the care. Sonicare.
Burza w jelitach? Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan. Leczy biegunkę już od pierwszej dawki. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pragniesz, aby Twoja skóra była nawilżona przez 24 godziny? Przedstawiamy Dove Advanced Care. Jedyny żel pod prysznic z odżywczymi kropelkami Micromoisture, które nawilżają każdy centymetr skóry. Wypróbuj żel pod prysznic Dove Advanced Care.
Odporna na wielkich artystów i na małe dramaty. Dekoral Efekt 3 w 1. Farba do wszystkich pomieszczeń. Odporna na niespodzianki, które przynosi życie.
Jest radość i mega radość, bo mamy mega raty na Allegro. Markowe produkty z różnych kategorii w mega niskich cenach i nawet do 50 rat 0%. RRSO 0%. Jak tak, to Allegro.
No kolego, taki mocny jesteś?
Mhm.
Taki szybki?
Tak.
Podobasz mi się. Sprawdzę, ile jesteś wart.
Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G sprawdzi się każdemu. Teraz do 50% taniej w ofercie z abonamentem.
No i elegancko i sympatycznie i nie można tak od razu.
Można, ale pan tak świetnie gra.
Publiczność za mną szaleje.
Klaszczą.
Spróbowaliby nie.
Przejdź do Play. Teraz Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G do 50% taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Lejs. Lejs. To nie Lejs.
Pyszne chipsy z doskonałych ziemniaków. Lato smakuje lepiej z Lay's. Wygraj lato z Lay's. Czekają vouchery na wakacje i ponad 500 innych nagród tygodniowo.
No dziwnie się zachowujesz.
Kiedy pęka zaufanie, chodzą oni, detektywi.
Jeżeli ona pana zdradza, dowiemy się o tym.
Ukryte kamery, mikrofony, śledztwo.
To na pewno trening, a nie gra wstępna?
Bo zdrada to sztuka, ale oni znają wszystkie triki. A zdradzający zawsze zostawią jakiś ślad.
Co ty ze mnie debilkę robisz?
Zdrady.
Oni się całują?
Premierowe odcinki. Dzisiaj o 20:00 w Polsat Cafe. Dwa zupełnie inne światy.
Ale chata.
Chciałabym mieszkać w takim miejscu.
To nie są normalne warunki do mieszkania dla ludzi. No.
Ale gdy role się odwracają, zmienia się też perspektywa.
Boże, dzieci tu mieszkają? Ogólnie takie rzeczy możesz zobaczyć w Afryce.
Bo to nie metraż ani wystrój, ale ludzie tworzą prawdziwy dom.
Ja nie mam z własną siostrą kontaktu.
Bogaty dom, biedny dom.
Pani sama wychowuje córeczkę?
Tak.
Kondolencje moje.
We wtorek o 22:00 w Polsat Cafe.
Odporna na szefów kuchni i na morskie potwory. Dekoral Efekt 3 w 1. Farba do wszystkich pomieszczeń. Odporna na niespodzianki, które przynosi życie.
Prawdziwi przyjaciele dzielą się wszystkim, bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Super Mario i genialnymi gadżetami. Bo razem jest najlepiej. Super zabawa z Kinder Joy.
Przez te przebarwienia na paznokciach wstydziłem się chodzić boso.
Skóra przy paznokciu była zrogowaciała. Musiałam zrezygnować z noszenia sandałów.
Moje paznokcie były kruche i łamliwe.
Infekcje grzybicze paznokci to powszechny problem, dlatego powstał Mykofast. Mykofast dzięki zawartym składnikom już po 20 sekundach walczy z infekcją grzybiczą.
Mykofast. Przywróć zdrowie swoim paznokciom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Przed nami finałowe zadanie. Ile kosztuje teraz Big Mac z frytkami? Zatem sprawdźmy. Big Mac i frytki za 15 zł? Ja to już wiem. A nasza finalistka?
Odkryj Hitmaka. Teraz Big Mac i frytki za 15 zł.
Misja Promka z fantazją. Odkryj szeroki wybór nawet do 400 rodzajów jogurtów w Carrefourze. Teraz cała gama jogurtów Fantazja w promocji drugi 70% taniej. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
W ekipie Lorenz to Crunchips rozkręca imprezę. Jest Crunchips? Jest impreza! Poczuj letni vibe z Crunchips Summer Edition i najlepszą ekipą. Lorenz w naszych rękach, a w waszych impreza.
Nie pozwól, by cokolwiek cię ograniczało. Możesz wszystko. Możesz porywać. Możesz inspirować. Możesz wygrywać. Depil Concept. Możesz wszystko. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To tylko jeden punkt, ale w meczu wszystko ma znaczenie. To tylko chwila przerwy, ale to dzięki niej mogę iść dalej. Małe momenty budują wielkie chwile. Oshee. Hydrate for great moments.
Lay's Oven Baked prosto z pieca. Bo pieczenie oznacza doskonały smak i 50% mniej tłuszczu. Efekt? Lay's Oven Baked, bo pieczone jest pyszne.
Cenowa fiesta w KFC! Pyszna nowość w supercenie! Dos tacos za jedyne 12,99! Nie przegap super oferty na dwa tacosy za 12,99! Tylko teraz, tylko w KFC!
Dziewczyny.